Bohater dzisiejszego programu zamieszkał na Pradze, ponieważ po tej stronie Wisły mieszkania były najtańsze. Na podstawie swoich pierwszych dobrosąsiedzkich doświadczeń napisał scenariusz i tak powstał film pod tytułem Rezerwat. Główna rola, którą w nim zagrał, otworzyła mu drzwi do kariery. Marcin Kwaśny przyjechał do Warszawy z Tarnowa na studia w Akademii Teatralnej. Jednak jego pierwsze warszawskie wspomnienia sięgają dzieciństwa, kiedy odwiedzał studiującego w Wojskowej Akademii Technicznej tatę. Jak sam mówi, wychował się w najcieplejszym miejscu w Polsce.
Marcin zawsze lubiał teatr i pamiętam w poniedziałki zazwyczaj, jak był teatr telewizji, ja jako młody szczyl wolałem oglądać zupełnie coś innego. No i dochodziło do kłótni między nami. On ma wtedy 15 lat, zagrał w spektaklu Rozdroże Miłości. W pewnym momencie spadł ze sceny na jakąś kobietę i popatrzyła taka zdziwiona na niego i powiedziała, jeszcze nigdy żaden aktor na mnie nie spadł. W zasadzie to słowo aktor od tego momentu zaczęło za nim gdzieś chodzić. Zaczął poważnie zastanawiać się nad swoją karierą aktorską, a również było to jasne dla rodziców, dla nauczycieli z trzeciego liceum.
Czułam, że on jest inny. On ma inną osobowość. On ma taką silną osobowość indywidualną. Już w trzeciej klasie uczestniczył w Teatrze Młodego Widza.
Przychodził na wszystkie premiery Tarnowskiego Teatru. Zaproponowałem mu wspólnie ze Sławkiem Gaudynem zagranie w takim projekcie Teatru Młodego Widza Norwid. Nie wiem, czy ten spektakl wpłynął na niego aż tak, że zdawał do Akademii Teatralnej do Warszawy, dostał się, skończył ją i jest w tej chwili bardzo znanym artystą.
Pamiętam, że fascynował nas głos Marcina, który był nieproporcjonalnie dorosły i taki głęboki do jego 18 lat. On nie miał żadnego opiekuna, ale potrafił jeździć sam na konkursy recytatorskie i oczywiście potrafił je wygrywać. Pamiętam jakąś taką sytuację w domu, kiedy puka Marcin wieczorem, mówi: Pani Marysiu, jadę jutro do Ostrowca, niech pani mnie przesłucha. I taka domowa sytuacja, bez żadnej sceny, bez żadnego studia. Ja swoich domowników przesuwam do kuchni, a my z Marcinem pracujemy. Po chwili moja córka kuka: mamo, czy mogę przejść przez pokój do łazienki? No bo takie domowe warunki, prawda? I takie były te początki Marcina. One były tak naprawdę całkiem zwyczajne, tak jak każdego innego chłopca, który marzy o wielkim świecie. Ktoś kiedyś ładnie powiedział, że marzenia trzeba mieć za miliony. Myślę, że Marcin ma takie marzenia i życzę mu spełnienia tych marzeń.
Marcin Kwaśny wybrał Warszawę i Akademię Teatralną. Tu rozpocząłeś studia. Dlaczego nie w Krakowie? Z Tarnowa było ci bliżej do miasta Kraków.
Byłoby mi bliżej, ale tak, ale dla mnie pociągające jest to, co jest nieznane, a Kraków już znałem jak własną kieszeń. Więc stąd ta decyzja, żeby Warszawa. Ponadto miałem sentyment do Warszawy przez mojego tatę, który tutaj studiował na Wojskowej Akademii Technicznej i kiedy byłem mały, to tutaj przyjeżdżałem. No i jak mogę powiedzieć, że tato zaszczepił mi miłość do tego miasta. I w Krakowie no, jest pewnego rodzaju stagnacja. A tutaj to miasto rzeczywiście ma niesamowity rytm i pędzi do... Doskonale się w tym odnajduję.
Jak zapamiętałeś egzaminy?
No, przydarzyła mi się rzecz taka niespodziewana. Mianowicie tutaj na korytarzu robiłem sobie przed wejściem do sali estradowej, gdzie odbywały się egzaminy. Dzień dobry, panie profesorze. Robiłem sobie przysiady, tak dla rozgrzewki i zostałem wywołany, proszę bardzo, pan Marcin Kwaśny, ale w momencie, kiedy robiłem ostatni przysiad, spodnie mi pękły na szwie. I miałem czarne spodnie, białą koszulę, którą po wyjęciu jednak tego defektu koszula nie zasłaniała. Więc wszedłem po prostu spocony jak mysz kościelna na ten egzamin.
Bo już wywołany.
Bo już wywołany, tak.
Marcin Kwaśny.
I proszę bardzo, co pan nam może powiedzieć? Ja powiedziałem, że jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że spodnie mi pękły na szwie. Pan sobie żartuje, proszę, proszę się odwrócić. Ja odwróciłem. No i co, pan nie może mówić z rozprostymi spodniami? Ja mówię, że mógłbym i owszem, tylko że czułbym dyskomfort psychiczny, więc czy mógłbym sobie te spodnie przebrać? A co to pan przygotował? Ma pan kolejną parę przygotowaną? Ja mówię, że nie, że kolega jest z mojego wzrostu, mam nadzieję, że mi pożyczy. I tak też się stało. Kolega mi pożyczył spodnie i miałem zaganiać kury do kurnika, pamiętam, mówiąc tekst Gombrowicza Transatlantyk. I zaganiałem te kury do kurnika, mówiąc hoc, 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 dziś, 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 tyrli, tyrli, wszystkie rybki śpią w jeziorze. Po czym rektor, ówczesny rektor Akademii Jan Englert, siedząc w rogu, mówi tak: niech się pan tak nie schyla, bo znowu panu pójdą.
Co ty, Marcin, tutaj robisz?
Puh, co ja tutaj robię? No tu po prostu sprzątam, no.
Wspomagasz panów, którzy pracują technicznie na scenie Teatru Kwadrat?
Tak, bardzo wspomagam, tym bardziej, że ma być tutaj założona nowa kurtyna, bo poprzednia się zacinała.
Zaraz po skończeniu szkoły teatralnej trafiłeś na deski Teatru Kwadrat. To szczęście dla młodego aktora.
No, miałem rzeczywiście szczęście, że trafiłem do tego teatru, do tego zespołu. <clears throat> A wszystko przez to, że pan dyrektor Edmund Karwański wybrał się na spektakl muzyczny, który był spektakl dyplomowy, który graliśmy w Akademii Teatralnej pod tytułem Love.
I tam dostrzegł we mnie jakieś możliwości komediowe, z czego się bardzo ucieszyłem, dlatego że w Akademii Teatralnej profesor Łapicki przepowiedział mi na drugim roku, że z ciebie, Marcin, to będzie na wieki wieków amant. Tak się jednak nie stało. Mam możliwość grania <clears throat> również charakterystycznych ról.
A czy to jest przekleństwo dla aktora, kiedy usłyszy z pana to hrabia Michorowski, ordynat?
Tak. Czy to jest przekleństwo? Nie, to nie jest przekleństwo dla aktora, natomiast to jest na pewno jakieś ograniczenie, jakieś zawężenie jego emploi. Ja bronię się przed tym, żeby grać tylko jeden typ roli. No, prawdziwy amant podobno kokietuje nawet kaloryfer. Czy ten zawód jest właśnie ciekawy przez to, że można grać bardzo rozstrzelone spektrum ról. Można grać po prostu totus mundus agit histrionem, że aktor odgrywa cały świat i tak naprawdę nie powinniśmy się ograniczać do jednego typu ról, tylko próbować właśnie tak dużo, tak różnie, na ile to jest tylko możliwe.
Z kim dzielisz to miejsce?
Z Kim Basinger. Ja żartuję. Dzielimy to miejsce wspólnie, nie mamy tutaj jakby wytyczonych ściśle kątów, natomiast no, zwykle powiem, gdzie kto siada. Może tutaj kolega Paweł Małaszyński, tutaj ja, tutaj Andrzej Nejman, tutaj Andrzej Kopiczyński, Paweł Wawrzecki, tam w rogu pan Janek Kobuszewski, tu kolega Maciej Kujawski, pan Jerzy Turek, Marek Siudym, Wojciech Pokora.
Podobno w środowisku aktorskim krąży legenda o krawacie Stefana Jaracza. I ponoć ty chciałbyś ten krawat mieć.
Nie, to jest tak, że ta legenda tak naprawdę to nie legenda, to fakt. Mianowicie Stefan Jaracz, wielki aktor teatralny, pochodzący notabene z mojego rodzinnego miasta Tarnowa, wręczył krawat, swój krawat młodemu Tadeuszowi Łomnickiemu z takim przykazaniem, żeby ten za 25 lat wręczył ten krawat kolejnej osobie, którą uzna za ważną, nie wiem, uzdolnioną aktorsko, więc pan Tadeusz Łomnicki wręczył ten krawat po 25 latach Mariuszowi Benoit. Z tego co wiem, ten krawat nadal jest w posiadaniu pana Mariusza Benoit, nie wręczył go jeszcze nikomu. Więc no, nie wiem, czy mam <laughs> taką szansę.
Ale masz inne krawaty.
Ale dostałem tak, <clears throat> dostałem krawaty, pochwalę się, od pana Jana Kobuszewskiego.
Też bardzo cenne.
Dwa krawaty, jeden z jego ślubu, a drugi z kabaretu Duda.